W imię Darwina.
Dzień dobry, witam gościa.
Ja nazywam się <laughs> Tomasz Matraszek, jestem historykiem, nauczycielem historii i członkiem Koła Kujawsko-Dobrzyńskiego Partii Razem Okręgu Toruńskiego
Ja nazywam się Stanisław Olejnik, szef Nowej Lewicy w Aleksandrowie Kujawskim.
w Aleksandrowie Kujawskim. Dzisiaj spotykamy się w 8. odcinku podcastu Lewica mówi o historii. Będziemy zajmowali się takim zjawiskiem, jakim jest sport w czasach Polski Ludowej i będziemy mówili tutaj może nie o Kozakiewiczu, o Szurkowskim, Szoździe i Królaku, tylko będziemy mówili o takim sporcie, który był uprawiany lokalnie, w takich mniejszych miejscowościach, poza tym wielkim dofinansowaniem państwa, ale jednak w ramach pewnej opieki państwa i organizacji tego sportu przez państwo. No i pierwsze takie moje pytanie do ciebie to jest kwestia jakiejś takiej oceny masowości tego sportu. To znaczy istniało wtedy takie zjawisko jak LZS-y. Czy mógłbyś opowiedzieć, jak funkcjonowały te ludowe zespoły sportowe?
Ogólnie mogę odpowiedzieć, że sport w latach tych, o których chcemy porozmawiać, był bardzo upowszechniony we wszystkich po prostu dziedzinach życia naszego powiatu, w zakładach pracy. Mniej więcej każdy w dużym, większym zakładzie pracy działało takie Towarzystwo Krzewienia Kultury Fizycznej, TKKF, gdzie po prostu mieszkańcy naszego regionu mogli po prostu w wolnych chwilach od pracy uprawiać swoją dyscyplinę.
TKKF.
Było masę sekcji, na przykład na przykładzie Orląt było sekcji kilka, gdzie na przykład był boks na wysokim poziomie, gdzie zdobywali pięściarze Aleksandrowa mistrza, wicemistrza Federacji Kolejarz.
Bo Orlęta to jest drużyna z Aleksandrowa Kujawskiego.
Tak, to jest drużyna z Aleksandrowa. W tym roku minęła jej stulecie, rocznica stulecia istnienia tego klubu. Poza tym w powiecie naszym dosyć mocno była rozpowszechniony sport poprzez ludowe zespoły sportowe. Była tak zwana Rada Powiatowa LZS-u w Aleksandrowie, a w gminach były kluby sportowe. Głównie to było związane z piłką nożną. Nie było boisk, ale dzięki zaparciom działaczy, zawodników, którzy chcieli, rozbudowano wiele boisk w całym powiecie. I doszło do tej sytuacji, że również LZS-y po prostu zmieniły swoje nazwy, na przykład Piast Mątkowo, Orzeł Służewo.
Czyli takimi klubami, takimi już miejscowymi.
Tak, powstały już wtedy bardziej takimi fachowymi klubami, gdzie po prostu mieszkańcy wsi, małych miasteczek naszego powiatu i w ogóle no, Aleksandrów to jest takie duże miasto, ale po prostu były sekcje, na przykład aleksandrowskie ZS szczycił się również oprócz piłki nożnej z sekcją lekkiej atletyki. Kolczykowa zdobyła bardzo wysokie miejsce na Mistrzostwach Polski juniorków. Tuchowicz, szef tego również po prostu byli mocno zaangażowani. To sport, jaki był wtedy, bez względu na dyscyplinę, jaka była w danym regionie istniejąca, miała bardzo duże zainteresowanie wśród mieszkańców. Rywalizacja była bardzo zacięta, ale w kulturalny sposób.
Aha, czyli nie było tych kiboli jakichś...
Nie boli, nie, tak to wszystko odbywało się przyjaznie, później po meczach również było takie wspólne, jak to się mówi, obiad wspólny po meczach, czy oni przyjechali do Aleksandrowa, czy Aleksandrów tam pojechał, to zawsze były bardziej takie jak gdyby spotkania sąsiedzkie.
A,
No i te dyscypliny LZS-y po prostu bardzo ważną rolę w tym okresie spełniły. Po prostu skonsolidowało społeczeństwo wobec nie chodzenia tam na kufelki, tylko na uprawianie sportu.
to jest jakby bardzo ważne, no bo skoro te boiska zostały wybudowane w czasach Polski Ludowej, to znaczy, że ich wcześniej nie było.
Tak.
To jest po prostu zaszczepienie pewnej kultury uprawiania sportu, żeby praktycznie spędzić swój czas wolny rekreacyjnie i właśnie w taki sposób wyczynowy trochę, tak?
Nie, nie było. Tak, no. No ja...
Niesamowicie ważna sprawa, tak?
No.
Że generalnie rzecz biorąc, tak jak powiedziałeś, to jest kwestia pewnego sąsiedztwa, tak? Że można jest kolejny powód, żeby odwiedzić ludzi w gminie obok albo kilka gmin dalej.
Tak.
Jak dzisiaj wyglądają te boiska LZS-owskie?
Bardzo dobrze. Rozgrywane są mecze na przykład w Służewie, w Bądkowie, albo to również z tych boisk, które powstały dla klubów, to również na tej samej zasadzie, że młodzież szkolna w ramach wychowania fizycznego miała możliwości bezpłatnego korzystania z obiektów sportowych.
Czyli to jest jakby rodzaj uzbrojenia terenu też, tak? Który do dzisiaj jest pewnym dziedzictwem tamtej epoki i jest wykorzystywany dalej przez społeczność lokalną.
Tak, to jest... Teraz tylko chodzi, żeby te obecne władze to w dalszym ciągu kultywowały.
Ja jeszcze mówiłem o tym spotkaniu. To nie tylko było spotkanie z sąsiadami, bo czasami były zawody tych sportowców wiejskich, które przekraczały granice gminy, przekraczały granice powiatu, więcej, przekraczały nawet granice kraju, prawda?
A no tak, no bo tu trzeba wspomnieć, że we Włocławku w 1957 roku odbyła się Spartakiada Ludowych Zespołów Sportowych w kilku dyscyplinach.
W 1957.
No, mnie akurat interesowała piłka nożna, więc miałem możliwość do Włocławka sobie pojechać i obejrzeć, jak to wygląda w innych krajach, na jakim poziomie ten sport ludowych zespołów sportowych.
To jest dosyć ciekawa w ogóle impreza, bo bez tych wielkich stadionów takich, które widzieliśmy w czasie Euro 2012, we Włocławku na tej międzynarodowej Spartakiadzie Sportowców Wiejskich pojawiło się 45 tysięcy publiczności z regionu i 1500 sportowców.
Tak.
Czyli w ramach tej wymiany, tego kontaktu nie tylko sąsiedzkiego, ale właśnie też międzynarodowego, ludzie mogli się po prostu spotykać i ten sport był taką płaszczyzną jakiejś wymiany doświadczeń, obserwacji, poznawania siebie.
Tak
Czyli
i wielu również tych blisko leżących krajów dla nas, te bezpośrednie kontakty, rozmowy, czy w przerwie, czy przed meczem, czy po meczu, no to takie różne było, czy na mieście, jak spotykali się, bo część z nich przecież Kibiców to jak przyjechała z innego kraju, to nie tylko na jeden dzień, ale po prostu pozostawali. No to mieli okazję.
Musieli gdzieś mieszkać, tak?
Tak, no to wtedy na przyjazdu kibiców z zagranicy też była okazja, jak to się mówi, zysku.
Jak wyglądało usportowienie kobiet w tym czasie?
U nas głównie <clears throat> w Aleksandrowie Kujawskim w ramach klubu sportowego Orlęta były również sekcje dla kobiet.
Było to zadanie celowe TKKF-u, żeby po prostu zachęcać
Tak, tak, TKKF, tak. I to wtedy tu działała sekcja szermierczy, tam był floret, szabla, poza tym była siatkówka, koszykówka kobiet, jeszcze łucznictwo było. I były do tego niespecjalne jakieś wygórowane obiekty sportowe, ale na przykład na dworcu była hala sportowa, gdzie odbywały się mecze bokserskie. Między dworcem a urzędem miasta był kort tak zwany, gdzie działała sekcja tenisa ziemnego. Latem przyjeżdżała ze Szwerina drużyna NRD w siatkę.
NRD.
To rozgrywały mecze i mężczyźni, i kobiety. To był Traktor Szwerin.
Z Meklemburgii NRD-owskiej, tak?
No. I zadowoleni. Wspólnota taka była, wspólnie zjadło się obiad i
Zarówno Schwerin, jak i Białe Kujawy, Schwerin, no w ogóle Meklemburgia, jak i Białe Kujawy, to nie są centralne regiony państwowe, a mimo to jakby ktoś dbał o to, żeby dochodziło do takiej wymiany sąsiedzkiej. To też jest ważne, że to było po wojnie, no więc generalnie rzecz biorąc wobec Niemców mogły być bardzo różne uczucia, a tak przyjeżdżają i grają, prawda, razem, tak?
grają. Nie, tam nie było, <clears throat> o ile ja pamiętam, to nie było żadnych tam jakichś przygadówek, wypominek na ten.
Że tam wypominki jakieś, <laughs> tak.
W takim szczeblu obywateli naszego miasta tam nie było jakichś tam kłótni, swar.
Ale ja jeszcze wrócę do tego usportowienia kobiet. Znaczy ja uważam, że to jest ważne zjawisko z tego powodu, że często wspomina się oczywiście ważne sukcesy Haliny Konopackiej sprzed wojny jako mistrzyni olimpijskiej w rzucie dyskiem, ale ja mam wrażenie, że sport kobiet przed wojną był znacznie bardziej elitarną sferą życia, bo to arystokratki uprawiały, jakieś kobiety z wyższych sfer. Natomiast tutaj mamy do czynienia z masowym udziałem dziewcząt w uprawianiu tego sportu i to jest moim zdaniem spore osiągnięcie takie cywilizacyjne właśnie tego czasu.
No wśród kobiet to dlatego też duży postęp w tej dziedzinie dzięki nauczycielom wychowania fizycznego, gdzie przy szkołach powstawały SKS-y.
Aha.
I dla chłopaków, i dla dziewcząt. Ja uważam, że to po prostu to, że nie można było kiedyś, to teraz można to realizować i traktować po prostu, że kobiety to są na równi. Nie ma tego, że jest to coś gorszego niż mężczyzna. Praca właśnie od podstaw, od szkół podstawowych, gdzie już od małego się wdrażało dla dziewcząt ćwiczenia gimnastyczne, różne zawody. Tu z wiekiem narastały,
To jest też istotny aspekt równości i wychowanie do równości, uzmysłowienie tym młodym dziewczynom, że faktycznie to też leży w ich możliwościach, to nie jest tylko dla facetów.
no.
No dobrze, a PZPR jak działał w sporcie?
Ja jako Osoba, która uprawiała sport, to ja tam nie odczuwałem żadnego nacisku politycznego.
Czyli jakby partia rozumiała, że jest to jakiś rodzaj przesłania państwa, tak.
Tak, no, jest, no wspomagali, nie, no.
Aha, okej. Teraz możemy powiedzieć o kwestiach związanych z lokalnymi dokonaniami jakby sportowców w tym regionie, bo na pewno trzeba wymienić to, że ta praca przez kilka dziesięcioleci, ona czymś skutkowała, no bo po pierwsze byli jacyś bardzo znani zawodnicy i zawodniczki. Z samego Włocławka wywodzi się Waldemar Bettman, który był bardzo znanym tenisistą stołowym.
Tenisistą.
Tak, i też tenisistka stołowa Joanna Konopa. Drużyna siatkarska z Włocławka w latach 1975-78 występowała w pierwszej lidze. Piłkarz ręczny, szczypiornista Tomasz Lebiedziński, on był bardzo znanym jakby takim szczypiornistą zarówno w kraju, jak i występował w ligach niemieckich. Leszek Konefał był znanym lekkoatletą.
Konefo, tak, współdziałałem z Lechem.
Tak.
Leszek Konefo, tak.
A ja się pochwalę, że chodziłem do tej samej szkoły co Aneta Szczepańska, która była medalistką Mistrzostw Olimpijskich w Atlancie.
Szczepańska. Głównie to dużo sukcesów boks. Janusz Pilecki był reprezentantem Polski. Pamiętam, jak wrócił z Rumunii po meczu i spotkaliśmy się na hali sportowej na dworcu. Sport w Aleksandrowie był bardzo mocny. Na tylu mieliśmy dobrych zawodników jak Bolesław Kulpa, Grzegorz Cichocki. Przenieśli się do Bydgoszczy, do Brdy Bydgoszcz. Walczyli, rozgrywali mecze w pierwszej lidze bokserskiej. Rysiu Przybysz, pamiętam, Kołtumicki, to zdobywali mistrzów, wicemistrzów Cichoccy, bracia Kaziu, Grzechu. I wtedy kluby dostawały trochę pieniędzy na swoją działalność, między innymi jako Federacja Kolejowa to jeździliśmy bezpłatnie pociągami na mecze.
Znaczy, ja cały czas chcę podkreślić, mówimy o sporcie masowym. Dostęp do tego sportu był powszechny i ten sport był taki ogólnodostępny i niepłatny. Nie było szkółek sportowych prowadzonych jako przedsiębiorstwa prywatne, które pobierały po 100-200 zł. Przecież ukazał się ostatnio taki raport, który mówi o tym, że jeśli przez kilkanaście lat rodzice płacą za udział dziecka w takiej szkółce piłkarskiej, to wszystko składa się na bardzo duże sumy. I to jest pewna bariera dostępności dla po prostu ludzi, którzy może mają mniej pieniędzy. Ważna rzecz, sport w zakładach pracy.
Początki pamiętam, że to było, jeżeli to było święto państwowe, organizowało się taki turniej okolicznościowy, ale w szybkim tempie ten system przerósł się w ligę zakładową. I na przykład jedynie co jeszcze dzisiaj zostało z tych imprez, to w okresie zimowym Liga Tenisa Stołowego.
To jest jakby ważne, bo zakład pracy miał w swoich zadaniach nie tylko i wyłącznie wyprodukowanie czegoś, ale też jakąś opiekę. Na przykład nad sportem. Ale też opiekowali się taką ideą, że no w sumie rzeczywiście pracownicy mogliby razem coś innego zrobić niż tylko przyjść do roboty. Znaczy, rozmawiamy też dlatego, że w ostatnich latach, zwłaszcza przy obecnej władzy partii Prawo i Sprawiedliwość, Dosyć często atakuje się, i to już z każdego możliwego powodu, tę epokę PRL-u. No i atakowany jest również sport przez historyków z IPN-u za to, że był narzędziem propagandowym, że kreował pozytywny wizerunek państwa komunistycznego. I uwaga, że tworzył postawę homo sovieticus, że legitymizował komunizm. Jak byś skomentował tego typu ataki?
A inne kraje po tego dorobku poprzedników nie rujnują, tylko na bazie tego to rozwijają. Dlatego te kraje w tej nawet dziedzinie sportu szybciej po prostu dochodzą do jakichś mistrzostw.
No ale powiedziałbyś, że sport w PRL-u to było kreowanie homo sovieticus?
To kto sobie myśli, to może chyba nie, że w tym okresie to nie ma porównania. Były inne czasy, inne formy rozrywki, ale te formułki nie wynikały, a bo popiera socjalizm, to będziesz ćwiczył, nie?
No właśnie o to chodzi.
Nikt mu nie patrzył.
Był pewien pożytek, tak, z tego, że ten sport był.
No, nikt, no. A że były na przykład święta państwowe, była okazja pokazać się przez zawodników, co oni w tym okresie po prostu osiągnęli, jaki jest poziom tej gry, czy to w sporcie indywidualnym, czy zbiorowym.
Dzisiaj też obecna władza nie stroni od sportu, prawda, też pokazuje, że jesteśmy dumni z takich czy innych osiągnięć i nikt nie nazywa tego jakąś legitymizacją niewłaściwych rzeczy, tylko po prostu społeczeństwo ceni to, że jakiś reprezentant w danej dziedzinie sportu nas gdzieś tam na zewnątrz pokazuje i w jakiś sposób sławi dobre imię ojczyzny.
No tak. No. No tak.
Podsumujmy w takim razie rozmowę. Polska Ludowa, jaka była, taka była. My tutaj nie rozmawiamy o wszystkich aspektach tego ustroju, tylko mówimy przede wszystkim o zjawisku sportu. To był czas, kiedy faktycznie można mówić o imprezach masowych, które angażowały mnóstwo osób i to nie były tylko mecze piłkarskie, ale na przykład wyścig pokoju, który rzeczywiście na te trasy przywoływał mnóstwo ludzi, którzy spontanicznie udzielali poparcia rywalizującym sportowcom. To był czas właśnie organizacji tego życia LZS-ów, Ludowych Zespołów Sportowych, które faktycznie było pewnym skokiem takim cywilizacyjnym na wsi. To był czas, kiedy pojawiły się nowe obiekty i nowe instytucje, które w jakiś sposób istnieją do dzisiaj i kontynuowane są ich aktywności do dzisiaj. To był czas, kiedy w znaczącym stopniu wzrosło usportowienie kobiet, kiedy to nie było już elitarne doświadczenie Haliny Konopackiej i różnych wykształconych szlachcianek i inteligentek przedwojennych, tylko to było bardzo ludowe, masowe działanie.
Tak.
Był to czas, kiedy rzeczywiście to działanie gdzieś tam oddolne doprowadziło do tego, że nawet małe ośrodki, ośrodki spoza wielkich aglomeracji, zagłębi czy ośrodków przemysłowych, były w stanie pokazać swoim mieszkańcom poprzez wymianę właśnie tych drużyn sportowych ludzi z innego świata, rozwinąć pewne kontakty międzyludzkie. Jakbyś miał porównać ten czas Polski Ludowej i sportu w tym czasie z dzisiejszym, to czego brakuje?
Moim zdaniem brakuje w tym udziale ludzi. Jest zwężona grupa ludzi, którzy uprawiają sport. Sporadycznie nieraz, jak ja dużo spaceruję, to się spotkałem tam o tych kijkach czy tego.
Biegacze, tak.
Tak, ale tak, żeby były takie masowe, czy taka jak międzyzakładowe konkurencje, rywalizacje na różnych sportach. Nie ma tego, nie ma. Wąziutka grupa skupiona tylko wokół, na przykład jak u nas jednego klubu, tam gdzieś jednego, gdzieś w dużych miastach dwóch, no tak jak na przykład Bydgoszcz czy Włocławek, no to stać na dwa kluby. A tak no to tylko grona i tam nawet nie ma zbytniego zainteresowania, no może to zależy też od ligi, w jakiej są rozgrywane mecze, no to też nie ma za dużo tej publiczności, ludzi, którzy w ten sposób.
No tak. To jest ważna rzecz. To jest generalnie rzecz biorąc chyba taki znak czasu, że sport może uprawia trochę indywidualnie ludzi, ale to jest strasznie zatomizowane. A kiedyś była taka struktura, było dużo jakby myślenia o tym, żeby się zbierać, żeby się spotykać i
Tak, no idziemy, chodź, idziemy pobiegać, pograć na tego, no tak, jest, tak, dużo takich, a teraz to każdy po prostu internet, bryka, skóra, fura i komura, no.
miało to takie znaczenie społeczne. Tak? No tak. Komura. Okej. Rozmawiamy o historii w cyklu Lewica mówi o historii po to, żeby pokazać, że pewne rzeczy z przeszłości, które są wytworem również lewicowej myśli, były nastawione na równość, na to, żeby społeczeństwo odnosiło jak najwięcej pożytku i chcemy, żeby w przyszłości te elementy nie zostały zaprzepaszczone, ale żeby były rozwijane. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również.